Witajcie, dziś mam dla Was pomysł na kolejną pyszną sałatkę. Jest to sałatka warstwowa z kurczakiem, z chipsami. Bardzo fajna, zapraszam na przepis.
Tak się prezentują składniki, jakie będą mi potrzebne do mojej sałatki. Ja sobie wszystko już pokroiłam, ale zaraz Wam dokładnie opowiem, co tutaj mam. Więc tak, sałata lodowa, która była pokrojona w takie, wiecie, mniejsze kawałeczki. Ja użyłam dokładnie pół takiej sałaty, bo cała to by było za dużo. Jedna czerwona papryka pokrojona w kostkę. Tutaj mam kukurydzę, jedną cebulkę czerwoną pokrojoną w kosteczkę i taki szczypioreczek, aby, wiecie, tak ładnie coś ozdobić. I tutaj mam pieczareczki, które sobie pokroiłam w takie talarki i podsmażyłam sobie na masełku. Oczywiście przyprawiłam sól, pieprz, no i one sobie już przestygły i będzie można je dołożyć właśnie do sałatki. I tak samo mam podsmażony filet z kurczaka, też pokrojony w kostkę, jeden duży filet z kurczaka. Oczywiście w przyprawach tutaj między innymi jest sól, pieprz, jest trochę papryki słodkiej i ja dodałam sobie przyprawę meksykańską, ale możecie sobie dodać przyprawę na przykład właśnie do kebaba, czy jakiegoś do kurczaka i też będzie ok. Oczywiście mięsko też już jest schłodzone. I tutaj mam sosik, jaki będę używała sobie do mojej sałateczki. I tutaj mam dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, takie solidne, około 8 łyżek majonezu i około 5 łyżek keczupu. I to mam razem ze sobą wymieszane. Oczywiście do sałatki będzie mi potrzebne jeszcze sól, pieprz. I będziemy sobie w takiej misce układali warstwy sałatki. I zaraz Wam pokażę. Na samej górze będziemy sobie układać takie chrupki. Ja sobie kupiłam akurat o smaku bekonu, bekonowe. One będą dookoła sałatki, a później pozostałości będą skruszone na samym środku. Ja Wam to wszystko dokładnie pokażę. No i tak to wygląda, więc układamy sobie po kolei warstwy.
No i moja sałatka jest już gotowa. Tak jak widzicie, robi się ją bardzo szybciutko. Przygotować sobie składniki i tylko warstwami ułożyć. Bardzo fajnie się prezentuje, więc jeśli na przykład zrobicie na imprezę, to myślę, że ona zaciekawi gości. Na pewno możecie sobie użyć takie właśnie chipsy, jakie tylko lubicie. Oczywiście chodzi mi o smak. No i słuchajcie, to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cieszę się, że jesteście ze mną. Jest Was coraz więcej, za co bardzo Wam dziękuję. Zostawcie po sobie ślad w postaci subskrypcji, komentarza, łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. No i zapraszam na kolejne filmy. Będziemy robić więcej sałatek, więcej przekąsek, bo wiem, że bardzo te filmy lubicie. No i pozdrawiam.